Witam, witam z ogrodu marzeń. Czas na czosnkowe zbiory. Tutaj czosnek rośnie mi na rabatach wzniesionych, ale mam też czosnek, miałam, na, w ogródku warzywnym, tam gdzie mam ziemniaki i truskawki, ponieważ czosnek lubi się wysiewać i okazało się, że jest już bardzo dobry do zbioru. Myślę, że ten już też będzie bardzo dobry. Cebuli na razie jeszcze nie wyciągam, ponieważ zdecydowana większość szczypioru jest jeszcze zielona. Cebula jest bardzo piękna i myślę, że z nią pójdzie mi łatwo, ale na razie zajmę się czosnkiem. Czy uda mi się ręcznie wyciągnąć? Nie wiem. Troszkę u nas padało. To są rabaty wzniesione, nieprzekopywane, ale może jednak się uda, że nie będę musiała korzystać z łopaty. Gdyby jednak się okazało, że sobie nie poradzę, no to wówczas będę jednak musiała pójść po łopatę. I te czosnki, które wykopałam w ogrodzie warzywnym, są całkiem bardzo ładne, bardzo przyzwoite. Te tutaj również. Ja może na razie tutaj będę tak pokazywała. Tamte czosnki skróciłam i suszę, bo chciałabym, żeby były tak na bieżąco. Natomiast te, które będę przechowywała w piwnicy, muszę dosyć dobrze wysuszyć, tak aby one nie pleśniały, nie gniły, nie psuły się, bo w naszej piwnicy świetnie czosnek, cebula się przechowują, ziemniaki też, ale trzeba je najpierw przygotować. Najpierw czosnki powyciągam, a później będę musiała tutaj wkroczyć z rękawicami, żeby wyplewić. Starałam się na bieżąco cały czas plewić, ale teraz jak już wiedziałam, że czosnek będzie prawie że do zbioru, to mówiąc krótko i szczerze, no nie chciało mi się już plewić. Ale trzeba tutaj będzie wyplewić, bo puste miejsce nie może zostać. Dlaczego? No dlatego, że kupiłam sobie nasiona buraków czerwonych, marchwi i chciałabym ponownie tutaj posadzić na rabacie, tak aby jeszcze do jesieni urosła i marchew, i buraki czerwone. No nawet dosyć mi to idzie sprawnie, no czosnek jest całkiem przyzwoity. Jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. Dlaczego w tym roku posadziłam dużo czosnku, cebuli? Dlatego, że są to warzywa, które najbardziej udają się nam tutaj w ogrodzie. Oj, o, udało się. No to była taka, taka cebulka podwójna jakby, więc dało radę. I udają się też ziemniaki. Dlatego w ogródkach warzywnych, czy to wzniesionych, czy takich w gruncie, sadzę po prostu te warzywa, które najbardziej rosną, najbardziej się udają.
O, tutaj nawet Milin wypuścił swoje korzenie. No Milin to Milin. Bywa czasem ekspansywny. O, i teraz macie Państwo okazję zobaczyć, z jaką łatwością wychodzą tutaj czosnki. Oj, tutaj z łatwością nie wyszły. Zaraz jednak pójdę po łopatę i po prostu poprawię. I te czosnki wyglądają tak. Bardzo się cieszę, bo cebula, czosnek to u nas jest bardzo często to warzywo wykorzystywane. A oto plon z mojego gospodarstwa, z tych dwóch rabat wzniesionych, jest tyle główek czosnku. Mam jeszcze jedną rabatę wzniesioną, plus jeszcze gdzieś tam, gdzieniegdzie na ogrodzie warzywnym, tam dalej, gdzie są ziemniaki, ale dzisiaj już nie będę chyba wchodziła, bo zajmę się porządkami na tych rabatach wzniesionych, a nade mną krąży burza. No i jeszcze jedna rabata jest też do wyciągnięcia z czosnkiem. I proszę zobaczyć, jakie tutaj są niektóre główki. Niektóre główki są po prostu rewelacyjne, są olbrzymie. W zasadzie zdecydowana większość tych główek czosnku jest po prostu duża. Są prześliczne, bardzo się cieszę, że uprawa się udaje. Ten rok jest naprawdę doskonały. Mamy mnóstwo owoców, mamy mnóstwo czosnku, cebuli. Zobaczymy, jak będzie z ziemniakami. Ale to, co jest na górze, zapowiada, że to, co będzie w ziemi, też powinno być obfite i dorodne. Ale to Państwu oczywiście pokażę, gdy przyjdzie czas wykopków z ziemniakami. No jestem bardzo zadowolona, że udało mi się wyhodować tyle czosnku. Zawsze staram się, aby wiosną, znaczy nie wiosną, przepraszam, jesienią, ponieważ ja zawsze czosnek sadzę jesienią, późną jesienią, staram się wybrać największe główki i te największe główki, ząbki dzielę i sadzę. I w ten sposób otrzymuję bardzo piękne, bardzo dorodne główki. Dlaczego nie sadzę wiosną? Dlatego, że u nas, sorry, taki klimat. Czosnek lubi wilgoć, a zimą i późną jesienią zawsze tej wilgoci jest trochę więcej. Natomiast gdy przychodzi wiosna, kiedy czosnek potrzebuje tej wilgoci, no niestety w glebie tej wilgoci jest mało i u mnie udaje się uprawa jesienna. Od lat ją stosuję, wiosną mi się nie udało, a jesień obfituje w przepyszne, pachnące zbiory. Bardzo lubię taki świeży czosnek. Zapach oszałamiający. Żegnam się z Państwem i życzę miłego dnia i udanych, obfitych, pięknych zbiorów.